Czy to dobra odpowiedź?
Siema, tutaj Franek.
Cześć, ja jestem Michał.
A dzisiaj przedstawimy Wam grę Word Fever.
I według tytułu znajdziemy się dzisiaj w ogniu pytań. Witajcie na kanale Baw się z EPEE.
Witajcie na kanale Baw się z EPEE. To zabieramy się do unboxingu.
Okej, także
Mamy tył opakowania. Tak się prezentuje oto.
pudełko z drugiej strony.
Po bokach nic ciekawego w sumie nie ma. Więc chyba już otwieramy.
Rozgrywka trwa średnio 15 minut, od 2 do 4 graczy, wiek 7+.
No to tutaj mamy jeszcze takie przyciski do wyboru gracza. I mamy tutaj przycisk nie i OK. I jeszcze na środku logo gry. Word Fever.
Gra od spodu prezentuje się dokładnie tak. Są 4 stópki antypoślizgowe, żeby gra nam stała na przykład na stole. Jest głośnik, który mówi nam przez całą grę oraz jest przycisk on-off, który grę nam w ogóle uruchamia.
To co, włączamy?
No, po to tu dzisiaj przyszliśmy.
Cześć wszystkim! Gotowi na grę Word Fever w ogniu pytań? Każdy z Was wybiera przycisk i naciska go. Gdy to zrobicie, naciśnijcie przycisk OK po środku. Zaraz podam Wam temat i literę. Musicie wymyślić słowo, które dotyczy tego tematu. Pierwszy gracz, który wymyśli odpowiedź, naciska swój przycisk i odpowiada. Im szybciej odpowiecie, tym więcej punktów zdobędziecie. Wygrywa gracz, który pierwszy zdobędzie 100 punktów. Coś, czym można ciąć na literę N jak natura. Gracz drugi, jesteś najszybszy.
Nożyczki.
Jaka jest twoja odpowiedź?
Nożyczki.
Co pozostali o tym myślą? Czy to poprawna odpowiedź? Przedyskutujcie to i naciśnijcie.
Kurde.
Gracz drugi, odpowiedziałeś w 12 sekund przed końcem odliczania. Zdobywasz 12 punktów.
Ale szybki jest.
Flash.
Flash.
Naciśnijcie przycisk OK, żeby usłyszeć kolejne pytanie. Biżuteria na literę K jak który? Gracz drugi.
Korale?
Czy to dobra odpowiedź?
W sumie korale to są takie na szyję korale.
No w sumie
Dobra, zaliczam ci to.
Gracz drugi, odpowiedziałeś w 11 sekund przed końcem odliczania.
coraz gorzej.
Zdobywasz 11 punktów. Naciśnijcie przycisk OK. Smak chipsów na literę C. Gracz trzeci.
Cebulowy.
Oczywiście.
Odpowiedź poprawna czy nie?
Liczy się szybkość.
Gracz trzeci, 12 punktów. Nieźle. Naciśnijcie przycisk OK. Coś, co rozgrzewa na literę H. Gracz trzeci.
Hibiskus?
Czy to dobra odpowiedź?
Hibiskus?
<laughs> Nie wiem.
To chyba jest takie zioło, tak?
No, ale rozgrzewa jakby od środka w herbacie.
No.
Herbata jest rozgrzewająca, więc jakby...
No to można zaliczyć.
Miasto w Polsce na literę B jak butelka. Gracz trzeci.
<laughs> Dobra, nieważne, nieważne.
Odpowiedź poprawna czy nie?
Chciałam po prostu jak najszybciej.
Szkoda.
Może mi dadzą szansę.
Pozostali gracze zdobywają 12 punktów.
A, czyli to też tak jest, jak źle odpowiesz.
Co?
No, trzeba dobrze odpowiadać, musisz być pewny.
O!
Białystok, w razie czego.
W.
Przy następnym pytaniu do zdobycia są podwójne punkty. Podam ci dwa tematy i jedną literę.
Ohoho.
Musisz znaleźć słowo na każdy temat.
Mhm.
Musisz wymyślić coś czerwonego i coś zielonego na literę B jak butelka.
Czerwone.
Nie ma czegoś czerwonego na B.
Za późno. Zapomniałem wam o czymś powiedzieć. Aby jeszcze raz usłyszeć pytanie, wciśnijcie przycisk OK.
Jednocześnie czerwone, jednocześnie zielone.
Ja.
No teoretycznie barszcz, ale on nie jest zielony, nie?
Gracz drugi, zasnąłeś?
Nie.
Kolejne pytanie jest dla ciebie.
Jestem. Dobrze, proszę bardzo.
Uwaga! Jeśli odpowiesz źle lub jeśli nie odpowiesz, inni gracze zdobędą 6 punktów. Naciśnij swój przycisk, aby odpowiedzieć.
Ajajaj.
Deser na literę T jak trójkąt.
Jezu. Na T.
Twaróg?
Gracz drugi.
Tort. Tort.
No.
Odpowiedź poprawna czy nie?
Dobra. No deser, tort, no dobra.
No, deser, tort, w sensie tort jako ciasto.
A, no tak.
Dzikie zwierzę na literę P jak pirat.
No,
Papuga. W sensie jest czasami dzikie.
Czy to dobra odpowiedź?
Ja myślę, że...
można w sumie...
Łama dobra.
Imię męskie na literę E. Gracz trzeci.
Emil. Albo Eugeniusz.
Odpowiedź poprawna czy nie?
Ła.
Kurde, ale...
Sprawdźmy wyniki. Gracz drugi 44 punkty. Gracz trzeci prowadzisz z wynikiem 58 punktów. Uwaga! Następne pytanie nie jest łatwe, więc podwajam punkty.
Ojej.
Jesteście gotowi? Deser z czekolady na literę B jak butelka. Gracz trzeci.
Biszkopt? W czekoladzie?
Biszkopt z czekolady? No.
Biszkopt w czekoladzie?
Odpowiedź poprawna czy nie?
No.
Ale są chyba biszkopty jak w czekoladzie.
No biszkopty raczej...
Kremem czekoladowym w środku?
Może w sensie na zewnątrz na przykład.
No właśnie mi chodzi o to, że na zewnątrz.
No ja bym powiedział, że budyń już prędzej.
Dobra.
Jest tam kto? Przedyskutujcie to i naciśnijcie przycisk OK.
Albo o.
Myślałem o czymś innym.
Przycisk O.
Przycisk O.
Pozostali gracze zdobywają 24 punkty.
Co?
Tak nie... Nie, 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 nie,
O nie!
Gracz drugi, jesteś coraz bliżej zwycięstwa.
nie, nie.
Dobrze, wiem.
Masz 80 punktów.
Dobrze.
Uważajcie, gracie o wysoką stawkę. Nie zawiedźcie waszego przewodnika. Coś, na co czekamy, na literę U. Gracz drugi.
Uber!
Czy to dobra odpowiedź?
Nie wiem, czy ci to zaliczyć, ale w sumie dobra.
Gracz drugi,
Ojej.
92 punkty.
12 punktów.
92, jeszcze 8.
Doskonale ci idzie. Coś, co błyszczy na literę Z jak zawsze.
Z. Jedna z najgorszych liter.
Gracz trzeci.
Złoto!
A.
Odpowiedź poprawna.
Oczywiście.
Mam już 60.
Gracz trzeci, 2 punkty.
No, tylko 8.
Owoc z nasionami na literę J.
Kto?
Coś z nasionami? Dobrze usłyszałem?
Chyba.
J.
Gracz trzeci.
Jarmuż?
A jarmuż to nie jest nasiono?
Jarmuż? Nie wiem, nie wiem. Ja po prostu losowe słowo, takie roślinne na J. Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
No to zobaczymy, czy się wystrzeliłeś sam. Ile punktów?
Zanim odpowiesz, pomyśl. Pozostali gracze zdobywają 4 punkty.
No, <laughs> błagam!
Państwo na literę H.
O.
Gracz trzeci.
Hiszpania.
Odpowiedź poprawna czy nie? Marka napoju na literę L.
Limuzina.
Gracz drugi.
Lipton!
Czy to dobra odpowiedź?
To brzmi jak koniec. To brzmi jak koniec.
Gracz drugi.
Idę sobie.
7 punktów.
Tak jest. Dobrze.
Nieźle.
Podliczaj te wyniki.
Ale chwila, skoro ty nie dostałeś punktu.
Koniec gry. Sprawdźmy wyniki.
Koniec gry.
Gracz trzeci 81 punktów.
Nie.
Okej.
Gracz drugi prowadzisz z wynikiem 103 punkty. Gratulacje! Jesteś zwycięzcą!
Dobrze. No, Franek,
No, będę się starał, będę trenował w tą grę i cię pokonam.
było za łatwo, więc mam nadzieję, że następnym razem będzie trochę bardziej zacięta gra.
Jak za łatwo! Jak?
Cześć, to chyba jest na tyle.
Adios.